Cześć, witam na kolejnym unboxingu. Od razu mówię, że na pewno nie ostatnim, także nie bójcie się, nie opuszczam tego kanału, natomiast będzie może trochę mniej recenzji, a trochę więcej unboxingu, więc to, co lubicie najbardziej, więc chyba dobrze, prawda? <laughs> Okej, no to lecimy. Tu miałam otwarte, ale nie czytałam. Tylko o, widzicie, jak to się przebili, musiałam sprawdzić po prostu przed, czy nie jest zepsuta. Tu też widać, no zmasakrowali z lekka to pudełko, ale szczęśliwie manga przetrwała. Tak jak widzicie, jest to drugi tom Czarodziejki z Księżyca. Tym razem mamy Merkurego. Błyszcząca shiny okładeczka z przodu i z tyłu. Jest Merkury. Mało kto o tym wie, ale bodajże w pierwszym, chociaż ja czasem o tym piszę, w pierwszym wydaniu właśnie była tutaj czarodziejka z Księżyca japońskim, nie naszym. Okej. Znowu pełno kolorowych, pięknych stron, także jeśli jesteście fanami, to bardzo polecam tą wersję. Zobaczmy, na czym się kończy. Chyba już na tym, jak Chibiusa nam tu spadnie. Bo tu jest jeszcze... O, tak. A już się chyba zacznie. Tak, tu jeszcze jest Beryl. O. Lubię ten rysuneczek. A, tak, to już mamy koniec pierwszej serii. No i jak widać, początek nowej, o, przychodzi Chibiusa. Także fajnie. Jak widzicie, akcja idzie szybciej. No, także jeśli lubicie Czarodziejkę z Księżyca, to polecam. Nagrałam też filmik ogólnie o Czarodziejce z Księżyca, o mandze, o typach wydań, więc jeśli jesteście ciekawi, jak to wygląda, jakie są dostępne, to zapraszam na filmik. Dobra, to jest pierwsza rzecz. Tutaj mam prenumeratkę. Myślę, że wiecie, ci, którzy mnie oglądają, co tu mam. Myślacie, ja prenumerat aż tak dużo nie mam. O, mamy tutaj już 26 tom Jony. Jedna z niewielu prenumerat, bo prenumeraty są droższe. Tym razem dali nam mini magnesik. Taki mięciutki. Wolę takie twardsze magnesy niż takie, o, wiecie o co chodzi, <laughs> mięciutkie. Teraz tak, tu jest tył. To wzięli z tego i zazwyczaj jeszcze tu jest taki malutki rysuneczek. Cały czas czekam na jakiś porządny artbook od autorki.
Myślę, że się kiedyś doczekamy. Tak na szybko, żeby nie było jakichś strasznych spoilerów. <laughs> Fajnie uciekają. Mi to cały czas przypomina troszeczkę Fushigi Yugi. Mówiąc o Fushigi Yugi, mogliby wydać drugą serię. Niektórzy tam piszą o reedycji. Ja powiem tak, spoko, jak najbardziej. Ale mogliby wydać jeszcze po prostu inne serie z Fushiga. Bo to przecież nie była jedyna. Okej. No i teraz paczuszka z gildii. Teraz tak, przyjdzie niedługo pewnie następna paczuszka, bo jeszcze mam troszeczkę mang, jestem do tyłu. A dlaczego troszeczkę mniej nagrywam i będzie tutaj bardziej unboxing, chociaż nie mówię, że nie będzie żadnych, prawda, ale będzie troszeczkę mniej tych recenzji, z tego powodu, że ja nie mam kiedy czytać. To się tak wydaje, że to jest szybka sprawa, unboxingi tak, ale recenzje zajmują mi trochę więcej czasu i jak mam 2 godziny, no to albo to, albo to. No i tak efekt był taki, że po prostu byłam ciągle do tyłu z mangami, a tu trzeba czytać. No przecież kurczę, nie kupuję tylko po to, żeby je gromadzić, chociaż nie mówię, to jest miłe, ale też po to, żeby je czytać przede wszystkim. Okej. Okay. Mi to tak tutaj, muszę to tak, żeby je złapać. I ja sobie je wyciągnę. Okej, no. Także niedługo przyjdzie następna paczuszka, bo jest kilka serii, nad którymi się zastanawiam, czy je kontynuować. Chociażby nad Jujutsu Kaisen. Z pewnych względów nie chcę tu spoilerować osobom, które nie oglądały czy nie czytały, ale chyba wiecie, o czym mówię i dlaczego. Zaczynam mieć mieszane uczucia w stosunku do tej, tak powiem, mangi. Jak lubię z pewnych względów, to tak potem coraz mniej. No ale... A, zaraz się dostaniemy. I jeszcze tylko jedna warstwa. O, nawet się udało tak. No i super. Dobra. Także dzisiaj taka paczuszka. Na dobry początek Hunter x Hunter. Podobno autor ostatnio narysował co nieco, więc może nim my dojdziemy do tego, to już będzie jakiś kolejny tomik. Wygląda, by się utopił. <laughs> Okej. Zobaczmy tutaj do środka. Fajnie ta manga jest zrobiona, bo jest taka mięciutka. Fajnie się ją czyta dzięki temu. Dobra. Następnie mamy Hanako, duch ze szkolnej toalety, już 18. tomik. Tak wygląda. Nie chcę teraz skłamać, który to jest tom, czy to był 20, ale w Japonii jeszcze jest jeden na pewno tomik, który jest w wersji ekskluzywnej. Mam nadzieję, że znowu się skuszą i też dostaniemy opcję wyboru. Ja bym chciała. Znaki naszych uczuć, tomik już 5. Jak to szybko leci. O, tak to wygląda w środeczku.
Urocza manga. Bezsenność po szkole. To jest jedna z mang, które ostatnio szybciutko nadrabiałam. Tak chyba ma być. Bardzo, bardzo mi się podoba. Troszeczkę mnie jedna rzecz tutaj w tej mandze niepokoi, ale nie będę spoilerować. Tak, są gwiazdki spadające, spoko. Znaczy, cieszy mnie to, bo tutaj ktoś mi komentował, że dobrze w pewien sposób się ta manga kończy, w taki, że można sobie to interpretować i to mnie cieszy, bo wiesz, tutaj <laughs> drogi <laughs> komentatorze, że mówię o tobie, a i wiesz też, o czym mówię i co mnie niepokoi, ale cieszę się, że jest to tak zrobione, że można sobie samemu zinterpretować, bo jakby to się tak skończyło jednoznacznie, no to mogłoby być tak, no. Okej, dalej. Tokyo Aliens. Musimy popatrzeć pod okładkę. No, wreszcie jak w pierwszym tomie, a nie kurka wodna ten. No. Wreszcie. O, fajnie tutaj. Ładne graficzki. Manga jest super. <laughs> Jeśli lubicie facetów w czerni, to jak dla mnie świetna pozycja. Dobra, co dalej? Aha, ostatni tom Pochikuro. Oczywiście poznałam po naszym ulubionym owocku. Żeby nie było tutaj jakichś strasznych spoilerów, to nie będę szła tam do końca. Jestem oczywiście na bieżąco, znaczy dwa tomy przeczytałam i powiem, że moim ulubionym bohaterem jest Owocek. Owocek jest po prostu najlepszy. O, do tego, tu nie jest manga, Cyberpunk, Blackout. Nie wiem, na ile lubicie Cyberpunka, ale jak już tu jesteście, to wam pokażę. Jak widać, tak mocno jest ten komiks w amerykańskim stylu, takim kolorowym. Ten akurat, ale historie zazwyczaj są świetne. No ale to cyberpunk, więc jest krwawo. Najwyżej, chociaż nie będę tutaj lewać samego wosku, no chyba czerwona farba nikogo tu nie straszy. Dobra, co dalej? Wiedźma z zamku Ostów. Tak, tutaj ten. Jest matowa okładeczka, z taką fajną fakturką, taką jakby nierówną do końca. I teraz tak, zobaczmy, czy są jakieś kolorowe strony. No niestety nie ma kolorowych stron. Zobaczmy pod obwolutę. A, jeśli chodzi o kreskę, no to tak jak tutaj widać, całkiem ładna. Ja lubię czarownice, lubię magów, także stwierdziłam, że biorę ten tytuł. Na razie takie pierwsze moje skojarzenie, ale pewnie złe, to jest z XX Holics, bo znowu mamy jakąś, prawda, czarownicę, która jest rozłożona na kanapie, pije i pali i jej młodego pomocnika, także mi się tak kojarzy z XX Holic, ale może źle. Także zobaczymy. Przytulny dom Chi. No któż by to mógł wydać, jak nie Waneko. Jest to manga o kotku. <laughs> W pełnym kolorze. Calutka. Calutka od początku do końca w kolorku. Więc jeśli lubicie kotki, macie ochotę tutaj, prawda, się powzruszać nad słodkim kociaczkiem, pośmiać. Jak widzicie, kreska jest taka. To jak najbardziej polecam. Manga jest grubiutka, kolorowa, słodka. Jak ktoś lubi kotki, pozycja obowiązkowa. Co dalej? Znowu kotki. <laughs> No tak wychodzi. Na kocią łapę, tomik trzeci. Znowu słodka manga o kotku. Mnie tutaj cieszy, tutaj trochę jest mniej, ale w pierwszym i drugiej ona tak trąca tą trójeczkę, żeby spadła, prawda? No jak to kot. Ciepła, miła opowieść o panu, który ma słodkiego kotka, który czasem robi takie minki i w ogóle. I bardzo mi się podoba ta manga, bo raz jest z perspektywy kotka pokazane te same zdarzenia, a potem z perspektywy pana. I można powiedzieć, że one się diametralnie <laughs> różnią czasem, bo pan myśli zupełnie coś innego, a kotek zupełnie to inaczej interpretuje. Także fajna manga. Dobra, co dalej? Kaiju numer 8. Ostatnio zaczęło wychodzić anime, nawet oglądałam dwa pierwsze epizody na Crunchyrollu. Muszę oglądać dalej, w końcu za to płacę, <laughs> bo mam premium. No i tak, jak dla mnie również super tytuł. Ja bardzo lubię Kaiju. Fajna komedia. Nawet dla mnie manga jest lepsza, przynajmniej bardziej mnie śmieszy, bo jak to, albo może to wynika też z tego, że człowiek już to widział, więc wie, czego się spodziewać. Ale to, co tutaj czasem odpalają akcje, o, no to po prostu, no jest super. Także jeśli lubicie potworki, to świetny tytuł. To dla męża Mandalorianin, tom drugi. Ja też lubię, bo lubię Mandalorian, bo lubię męża i tak mnie nauczył, że lubię Mandalorian przy okazji. No i przepiękna kreska jest w tej mandze. Naprawdę, jeśli ktoś lubi Mandalorian, to ma tutaj, że tak powiem, może sobie dużo, dużo pooglądać ładnych zbroi. Jest okazja. W Japonii chyba już wyszedł trzeci tom. No i mam nadzieję, że przyspieszą z akcją. Nie chcę skłamać, do którego tutaj dojdą czasu, bo pierwszy tom to taki był no dosłownie pierwszy odcinek, więc jakby tak to było, to drugi to na pewno jest to chyba drugi i trzeci odcinek. Tak to przynajmniej na oko szybko wygląda. Co dalej? 20th Century Boys, tom 10. Niedługo mam nadzieję już na zakończenie, plus, prawda, na chłopaków znowu z XXI wieku. Jakby nie było za dużo spoilerów, to tylko taki począteczek. Cieszy mnie ten tytuł. No i ostatnie to znowu nie manga.
Tylko magowie, <laughs> tym razem drugi tom, to jest taka seria tutaj komiksowa. Ja wam czasem nie pokazuję wszystkiego, bo czasem wam nie pokazuję po prostu komiksów, które kupuję, no ale jak już są w paczce mangowej, to wam pokażę. Ładna kreska, świat fantasy, taki, jeśli ktoś lubi, to są serie o elfach, o krasnoludach, o orkach i goblinach też, plus właśnie teraz o magach, plus ma być bodajże jeszcze jakaś jedna seria, która pokazuje jakiś jeszcze osobny kontynent, no bo tutaj, jak widać, jest dosyć duży świat. Jeśli ktoś lubi takie, to zwracam uwagę, że coś takiego istnieje na naszym rynku. Ostatnio w ogóle, prawda, znaczy ostatnio, tak z 2 tygodnie temu pokazywał Egmont swój nowy katalog i trochę mnie tam zmartwili, bo nie było żadnych nowych komiksów chociażby z Forgotten Realms i ja nie mówię, że one są wybitne, ale jednak. No i do tego żadnych komiksów też nie było ze Star Warsów, może ze Star Warsów było dużo, ze Star Treka. <laughs> No, ale szczęśliwie napisali, że to jest tylko kwestia chwilowa i że coś będzie, tylko jeszcze po prostu nie są pewni kiedy, no więc nie chcieli już, prawda, podawać. Dobra, to wszystko na razie. Na pewno będzie następna paczuszka, bo jeszcze mam trochę braków, co na pewno uważni widzowie widzą, że trochę z moich serii jeszcze nie doszło. Przyjdą, ale mają tydzień, 2 tygodnie wysyłki, więc będą w kolejnej paczuszce, żebym nie musiała zbyt długo czekać. No, dzięki, cześć!